Witam w następnym odcinku siódmym. Przepraszam, że tak długo musieliście czekać, lecz miałem problemy zdrowotne. Oto są pomidory. Tutaj kawa arabica, ogórki szklarniowe, ogórek krzaczasty, granat. Obciąłem czubek jeden, robię zobaczyć eksperyment, czy będzie się rozkrzewiał. Ogórek cytrynowy, banan, papryka, tepin. No, zaczyna mieć małe, nie wiem, czy pokażę. Będzie już niedługo kwitła. Pomidor krzywiasty, znaczy pomidor wieloletni, Armadillo, granat, pomidor wieloletni. Tutaj będzie szczypiorek wieloletni. Zaczyna już coś schodzić. Zasadziłem też pomarańcze mrozoodporna i szczypior naciowy, pietruszkę. No nic, już przygotowane. Dosypuję ziemię. Do jednej ziemi doniczki wejdzie 100 gram, 100 litrów ziemi. Tak wysadziłem, lecz nie chce mi schodzić. Jeszcze pokażę.
To są ogórki. Ogórki meksykańskie. Nie wiem, dlaczego żółtne, ale te już nie żółtną. Niedługo je wysadzę. Tamte ogórki, co miałem, to wywiozłem na szklarnię. Zaczęły mi żółtnąć, bo to były gruntowe. Pomyliłem się, że myślałem, że kupiłem zwykłe samopylne. Bazylia, oregano, wszystkie inne. Tu nadal banany, które czerwone i zwykłe.